Dzień dobry Państwu. Chciałbym serdecznie Was przywitać w kolejnym wydaniu naszego telegramu. Chciałbym Państwa poinformować, że w naszej wspólnocie zielonoświątkowej Źródło Życia w Terespolu online prowadzimy przekaz naszych niedzielnych porannych spotkań. Każdej niedzieli o godzinie 10:30. Chciałbym Państwa zaprosić do całego wydania, przynajmniej w tej formie uczestniczenia w pięknych, charyzmatycznych pieśniach, w słowach poruszających, w melodiach, które potrafią łamać i dotykać serca, ale także w inspirującym słowie, nieco dłuższym, pogłębionym i całej atmosferze, jaka temu towarzyszy, bowiem wierzymy i tak to czynimy, zapraszając Ducha Świętego, by czynił chwalebne rzeczy w sercach i w duszach ludzi. Przyłącz się również do tych wydań swoim sercem. Miej z sobą Biblię, czytaj Boże Słowo. Jeśli nie zacząłeś czytać, zacznij od Nowego Testamentu. Proś Ducha Świętego, by Duch Święty, On jest tym najlepszym nauczycielem, by prowadził nas w tę prawdę. Dzisiejszy tytuł odcinka to Pijana ziemia. Zatacza się ziemia jak pijany i kołysze się jak budka nocna. Przeczytałem z księgi proroka Izajasza. Ale właściwie to chciałbym sięgnąć do pewnej historii z dziejów apostolskich, która obrazuje ten stan świata i życia, które jest wokół nas. Bowiem nie potrzeba tu pastora, jakim jestem ja, czy nawet lekarza. Nie potrzeba innego duchownego. Ale sami stwierdzamy w ostatnich tych tygodniach, miesiącach, może troszkę szerzej patrząc lata, że coś się dzieje na świecie, w Europie, w kraju. Widzimy niestabilność, niepewność. Widzimy nieprzewidywalność. Może być to, a może być tamto. Może być ten wybrany prezydent lub tamten. Nieprzewidywalne ceny, nieprzewidywalna sytuacja. A gdy do tego dołożymy jeszcze koronawirusa i nieprzewidywalność wypływającą z tej sytuacji, to dodaje to pełni tego obrazu. Przed laty mówiło się o pewnym pieniądzu pewnym. Masz, jak gdy wspominaliśmy o dolarze. Mówiło się, masz u mnie jak w banku.
Z nadzieją patrzyliśmy na Stany Zjednoczone jako stabilny, pewny kraj. Ale dzisiaj coraz więcej mamy wątpliwości, o jakim banku chcemy powiedzieć, o jakich pewnych pieniądzach. Znamy grupę ludzi, którzy położyli nadzieję w franku szwajcarskim i do tej pory mają potężne perturbacje w swoich kredytach. Oto w rozdziale 27 Księgi Dziejów Apostolskich czytamy historię, nie będziemy ją czytać, bo jest zbyt rozległa. Rozdział 27, kiedy oto apostoł Paweł wraz z wieloma innymi ludźmi jest wieziony do Rzymu. Mają przebyć pewien odcinek statkiem, przepłynąć pewną odległość morza. Oto na statku znalazło się 276 ludzi. Wraz z apostołem Pawłem jeszcze żołnierze, ci, którzy prowadzą statek i cała obsługa. Oto statek wypływa i natchniony Duchem Bożym Paweł mówi: nie wypływajmy. Ale oto jednak, jak czytamy, nie zważano na to, co mówił Paweł, lecz usłuchano tych, którzy obsługiwali statek. I ledwo wyruszono. Oto statek, czytamy, pojawił się wielki wiatr. Ledwo podnieśli kotwicę. Zerwał się huraganowy wicher. Nie mogli sprostać, jak czytamy tu, tej mocy, tej sile tego żywiołu. Puszczono statek z wiatrem. Pozwoliliśmy się unosić, jak czytamy. Pędząc pod osłoną wysepek gdzieś w pobliżu brzegów, zdołaliśmy z trudem zabezpieczyć łódź ratunkową, jak czytamy dalej. A później zabrali się do dziwnej rzeczy, opasywania statku linami. Potem w obawie, żeby nie wpaść na mieliznę, wyrzucili, słyszycie, kotwicę i tak ich niosło. Nazajutrz napierała gwałtownie burza. Zaczęli wyrzucać ładunek. A trzeciego dnia wyrzucili własnymi rękoma osprzęt statku. Trwało to kilkanaście dni. Drodzy, nieprzypadkowo te słowa i to jest szczegółowo opisane. Jak gdyby obrazuje historię Ziemi, która się coraz mocniej kołysze, niestabilna i niepewna.
Oto to, co miało prowadzić statek do celu, a więc osprzęt, wyrzucono. Wyrzucono pewne oprzyrządowania. Wyrzucono to, co miało być siłą dla ludzi, pokarmem, jedzeniem. Zostawili sobie resztki. Obrazuje to, że ludzkość i historia człowieka, a zwłaszcza widzimy to tu w Europie, wyrzucono Pana Boga za burtę, wyrzucono Pismo Święte, wyrzucono Biblię, wyrzucamy coraz większe wartości i próbujemy opasać tą ziemię, aby się to trzymało jakiejś pewnej całości. Jakież to śmieszne. Oto to, co kiedyś drwiono, obśmiewano. Dzisiaj zaczynamy walczyć o przyrodę, o wodę. Coś, co pochodzi od Pana Boga, coś, co nie tak dawno jeszcze niszczono. I w tym wszystkim znajdują się ci Boży ludzie, jakim tu jest apostoł Paweł. Drodzy, oto on natchniony od Pana Boga, będąc w środku tej burzy, będąc w środku tych ludzi, będąc razem tam z nimi, staje po środku któregoś dnia, po 2 tygodniach, dzień w dzień nie mieli orientacji, w którą stronę płyną. Tak jak dzisiaj, nie wiemy, w którą stronę płynąć. Prezydenci, królowie, rządy spekulują, zakładają, że to i tamto. Oto staje i oto mówi tak. Ten Boży posłaniec. Lecz mimo obecnego położenia wzywam was, abyście byli dobrej myśli, bo nikt nie zginie, tylko statek. Albowiem tej nocy stanął przy mnie anioł Boga, do którego należę i któremu cześć oddaję. I dzisiaj ja też nie śmiem nazwać się Bożym Aniołem, ale sługą Ewangelii. Jak gdyby chcę powiedzieć, skierujmy wzrok na Pana Boga, bo Biblia powiada, że niebo i ziemia przeminą i dzieła ludzkich rąk przeminą i wszelkie dzieła, które pomniki historii człowieka, niektóre się już rozpadają. Cywilizacja, kultura, ale Bóg pozostaje ten sam. Naszą myśl skierujmy do Boga. Boga, który jest zbawieniem, który daje wieczne życie. Zaufaj Bogu, uwierz Jezusowi, poproś Ducha Świętego, żeby ciebie poprowadził do Niego. Szczęść Boże. Do widzenia.